Dobra, mamy to. GENtl3r Tower 3. Pawciu przygotował level, który jeszcze dodatkowo utrudnił ostatnio, bo dostał wciry w Chicken Horse i czuje się urażony. Jego duma <laughs> została urażona. Ojej, dziękuję, dobranoc.
Pierdol się.
<laughs>
Wybieraj, kurwa, przedmiot.
Więc będę cierpiał, bo Pawciu chce, żebym cierpiał, a muszę przecierpieć ten level z godnością. Warning, I cooked unbalanced gameplay. <laughs> You play at your own risk. Gameplay is bad, deco is bad, everything is bad, ice blocks, needles, slow boost included. Dobra. Dobra. Dignity. Będziemy... Godność, słuchajcie. Godność. Gramy to. Oho. O nie, ja już nie umiem robić slow boostów. Fuck. Nexter ma problem z tym. Halo, dlaczego ja mam to przejść? No i jeszcze to się kręci tu, co jest? Muszę się go nauczyć po prostu, no. O, dobra. O, pff. Nie. On jest tu jakoś ułatwiony chyba, co? Jakoś tak... Dobra, ogarnąłem. Nexter, twoja kostka mnie myli. Dobra. Jestem. Co? Chwila, what? Co ja mam zrobić niby? To mnie zabija, rozumiem. Aha, tu jest jakaś lekko obniżona grawitacja albo coś? Co? Loot? After touching the slope, hold A. What?
What?
Jak to działa niby? Okej. O, fuck. Czemu A? Dlaczego nie D? Czemu hold A? Podoba mi się, że już na samym starcie nie ma powtarzalnych elementów, tylko wszystko jest wyjątkowe poniekąd. Dobra, got it. Tak, after touching, domyślam się. No, o, żyję. Got it? Ach, ach, nic nie... Pomocy! Dobra. Ach. Ej, czy wy co... No jeśli chodzi o migające levele, to ewidentnie przeszedłeś samego siebie, Pawciu, naprawdę. Naprawdę. Te shadery rozpraszają, naprawdę?
Jesus Christ. Dobra, najważniejsze nie spaść niżej. Mogę powtarzać te skoki, ale ważniejsze nie spaść niżej. Checkpoint! Jest pierwszy, dobrze! 50 FPS na Cyberpunku, 20 FPS na twoim levelu. <laughs> Boże. To się spada! Co ty narobiłeś? No nie! Go, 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 go. No nie, spadłem znowu. Nie wiem dlaczego, ale mam straszny problem, żeby go zrobić w prawo. W lewo też mi to nie przychodzi z łatwością, ale w prawo jest dużo gorzej. No nie, <laughs> nie mogę, nie dam rady, nie mogę, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie mogę z tymi slow boostami, nienawidzę ich, dlaczego? Dlaczego ty to zawsze popełniasz? Najgorsze jest złapać ten pierwszy moment. Jak pierwszy skok ci wyjdzie, to już raczej slope wychodzi, nie? Jaki jest twój classic hurdles? Tak, no Elektra. Ostatnio zrobiliśmy pierwszy mój Medium Demon. <laughs> No Elektra, tak się nazywał, no. Nie! Wejdę tam! Wejdę tam! <laughs> Wszedłem, jestem! Coś wam się zmieniło na ekranie? Mam wrażenie, że coś poruszyłem na layoutie na streamie, ale chyba jest wszystko git. Kurde. Dobra, no to nie jest trudny fragment, tylko muszę złapać pierwszy raz moment. I jak złapię już pierwszy raz, to powinienem dawać radę. No. I buffed this part, <laughs> so the checkpoint is recommended. Bierę. Checkpoint zrobiony. Kiedyś nie lubiłem tych skoków, ale mnie... Jak się ten Extreme Demon nazywał? Nie ten, którego zrobiłem, bo to był Throat of the World, tylko The Tower 22. Tower 22 mnie nauczył robić to w miarę dobrze. Te skoki. Dalej mi to nie wychodzi jakoś superowo. No ale czuję się w tym znacznie pewniej już. No.
No, najsik. Ale śmieszne to. Ale to śmieszna grawitacja jest. Daleko to jest? Palec mi siądzie. Od tego wciskania tej strzałki. Daleko jeszcze.
No to daleko czy nie? Nie. Serio? Nie!
O. Dobra, jest light. Lecimy dalej. Najstarszy wrzucony. O kurcze. To kawał historii twojej. Myślałem, że może przeskoczę tam. Nienawidzę tych skoków, ale przynajmniej, ale dalej jest to dużo lepsze niż slope boost. Myślę, że przez to, że slope boost był tak wcześnie, to daleko będzie do jakiejś... O, tam już jest rzecz. Dało się tu stanąć. A ja staję za bardzo... No. They say this is the hardest part. Serio? O Boże, ja jestem... Oho. A jestem kiepski w tym, w szypie. Niedobrze. Oho. Boże święty Pawciu, co tu się dzieje? Co ty narobiłeś? O, pff. O nie, to już było zrobione. <laughs> Udało się kolejny checkpoint. Tak, lecimy do przodu, lecimy do przodu. Matko, najgorsze jest to, że wszystkie te razy, kiedy ja faktycznie przechodzę, to mało mówię. A ja potem wstawiam te rzeczy, jak robię odcinek. I mam takie, co sam gameplay będzie, bo akurat nic nie gadam. <laughs> O, z tymi pixel klockami strzelasz sobie w kolano, jeśli chodzi o raid na tym. Ja myślę, że on nie chce tutaj raida. <laughs> No, fuck.
O. Dobra, jest git. Got it. Oh. Dobra, kolejny checkpoint zrobiony. Jesus. A ja nie mówię, że to jest trudne, wymaga po prostu ode mnie determinacji. To jest największy problem, że to wymaga ogromnej determinacji ode mnie. A ja mam jakiś taki dzień, że jej nie mam. Więc cały czas, cały mój organizm krzyczy: zrezygnuj. A ja mam takie: nie, nie zrobię tego. O, kolejne nawiązanie do... Chciałem powiedzieć Expedition 33, ale nie. Do The Tower 22. <laughs> Ten beat wchodzi twardo. Wiesz co, jak już go słucham od 40 minut, to nie. <laughs> Jest naprawdę. For me this is the hardest part. O. No dobra, to będzie wesołe. No i bang. Banger. Jest git. Okej. O, to ja! Gentla! <laughs> Siemano. <laughs> Trochę mi się oczy rozjechały. Nie potrafię zrobić zderza rozbieżnego. Mogę zrobić wewnętrzny. Tak. Jeśli widzieliście na kamerce, to wyszło. O. Trochę się zabiłem. Moje ulubione skoczki. Oh yeah, dobra, ugrane. Fuck, dobra. Będę musiał tutaj użyć strzałek, bo nie umiem tak szybko klikać myszką. Żeby się trzymać sufitu sensownie. Oho. No, <laughs> kliknąłem przypadkiem.
Wzorowany na The Tower 22, totalnie, nie? Totalnie. <laughs> Was ist das? Przestań świecić, ty głupia gro. Dobra. Oho, quali like gameplay. Pawcio próbuje imitować quali. Co ja mam tu? Nidla zrobić? A, chyba nidla, co? A przynajmniej nie muszę ich wykonywać w żadnej sukcesji. Nie? W sensie wszystko jest... Mogę się po każdym skoku zatrzymać. Już trochę gram w to GD, no wiem, jak się robi te skoki. Ale to jest też czasem przekleństwo, nie? Nie macie wrażenia, że jak umiecie coś bardzo dobrze, to popełnienie błędu jest o tyle bardziej prawdopodobne. Może muszę iść w prawo? Ty, może muszę iść w prawo po prostu, nie skakać tu, co? You just walk over it? Czy tam jest you just walk over it? Czy nie? Najtrudniejszy checkpoint? A Pawciu chyba już skończył, co? Teraz. No co jest? Naprawdę nie rozumiem, jak te orby działają, że czasem mnie tak dziwnie wbijają w ścianę. Myślałem, że to rozkminiłem, ale nie. O! Ty, a checkpoint? Mam! O! Dorobiony checkpoint! Oje! Oje! Mamy to! Idziemy dalej, idziemy dalej. Fajnie wchodzi muzyka teraz do tego strasznie. Dużo lepiej się gra z muzyką w ten part. Bo i tak się wszystko trzęsie to raz, to mnie dzięki temu nie... O, dobra. Oh yeah! I można było do muzyki się w miarę ruszać tutaj. Cześć, Frytka! Trzeba tak się wstrzelić, kurczę, ten ruch na lodzie jest strasznie zły. Jak długi jest ten level jeszcze? Pawciu, co ty narobiłeś? W sumie needli jeszcze nie było tak na dobrą sprawę. Chyba że już było coś, co się liczy jako needle jump. Ale nie było needli za bardzo. Dzięki, że ten lód nie był specjalnie długi, Pawciu. Nawet się nie zdążyłem zdenerwować. <laughs> Oho. Teraz wszystko naraz, rozumiem. Mamy lód i slow boosty. Świetnie. O Jezus, jeszcze quality like gameplay. Dokładnie tak, tego potrzebowałem do szczęścia. <laughs> Dobra, ale to chyba znaczy, że się powoli level kończy. To dobrze. Znaczy, ten level mi się podoba, ale no ile można spędzić w jednym levelu w GD, nie? Powoli się zbliżam do czasu, w którym ukończyłem dwie gry wczorajsze, nie? Czemu ja tracę swoje slope właściwości? Aha, rozumiem. W sensie, tam na górze niby jest, widzicie to? Tu jest niby lód, ale ja tego lodu nigdy nie dotknąłem, więc mi się nie zmieniły właściwości kostki. O, dobra. O, no, o, no, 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 no. Za sam spód. Godzina wybiła, dzięki za GG. <laughs> Dużo gorzej mi idzie z lodem niż ze slow boostem, przyrzekam, nie? Naprawdę. Cały czas się do niego zabieram i potem wracam i wracam i nie mogę go wbić. Podobnie mam z tym, z Casio. Bardzo marzę o tym, żeby wbić Casio, ale no nie mogę wbić Casio. Zawsze umieram na tej trzeciej fazie, tak źle jest, że dramat. Nie, nie, nie spadaj, nie spadaj, błagam, nie spadaj, klocku. Dobra. O, bardzo popularny. Muszę kiedyś wbić jakiś popularny faktycznie, bo ja wbiłem Noel Elektrę i mam wrażenie, że ludzie nie kojarzą za bardzo Noel Elektry. Dobra, jestem tu. Tak! Wreszcie! Boże! O, będę uciekał przed lawą. Świetnie. Kocham, kocham uciekanie przed lawą. Dobra, nieważne. Nie będzie gorzej niż było. Uciekanie przed lawą. Lawa stwierdziła, że mnie nie goni. Ej, lawa o mnie zapomniała. Pawciu. Oh. A, jednak nie zapomniała, jednak nie zapomniała, goni mnie. Dobra, jest tam. Lawa ewidentnie jest. Nie zapomniała o mnie. Up. Only up. Only up. Go. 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 No, no. Heh. Dobra. Lawy jeszcze nie ma. Będę żył, będę żył. Heh. Dobra. Ej, nie tędy. Nie tędy. Nie tędy. Nie tędy. Nie. <laughs> Nie, lawa. Fuck. O. O <laughs> Jezus, było blisko. Ale to było dobre. <laughs> Miałem nadzieję, że mi się uda, ale to by było epickie. Jak ona mnie już tak dwa razy smyrnęła, a ja się dalej wywinąłem śmierci, to by było naprawdę epickie, jakbym to ukończył teraz. Naprawdę. O fuck. Ten labirynt. Kamski, musisz mi pokazywać, gdzie lecieć. Wolę ginąć, ale żeby przypadkiem nie kliknąć escape'a jeszcze raz. Był to event, no może słyszałem, że to był event level. Czy jak pokonasz tego bossa z Deltarune, jakiego zrobiłem... A, tak! Najpierw muszę go zagrać, a potem zagram twój level, tak. A jeszcze tego bossa nie ugrywam. Co się stało? Czy ktoś to może zszotować? Co się wydarzyło? <laughs> Bo nie patrzyłem na ekran i widziałem tylko, jak ta lawa ucieka do góry. <laughs> Co się stało? Plus tej całej sytuacji jest na pewno taki, że dzięki waszej obecności jest mi dużo przyjemniej. To znaczy, jakoś tak się skupiam na tym, żeby z wami teraz pogadać. No bo nowi ludzie i w ogóle ekscytacja, te sprawy. Jakoś tak się nie denerwuję na tym parcie, a czuję, żebym się bardzo, bardzo denerwował na tym parcie. Powinienem się denerwować na tym parcie. Zresztą powinienem się denerwować na każdym parcie, bo ten level po to został stworzony, żebym się denerwował. <laughs> Tak było, nie zmyślam. Dobra. Okej, może tędy. Dobra. Nie, tędy nie mogę. Tędy. Szczyt! Szczyt! Buzię widzę! <laughs> Jest! Dotarłem! Fuck you, lawo! Elo! O, Pawcie, jak przejdziesz ten level, poczuję ulgę, a jutro poczuję ból. Bo wujek Robercik jutro zrejtuje ten level na medium demona i GENtl3r będzie miał ból, że nie zaliczy mu demona. <laughs> Ale nie, to by było raczej... Ja myślę, że ten level byłby na hard demona. Przez te slopy chociażby. To byłby hard demon, jakby został zrejtowany. Nie wszedłem w ten. Okej. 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 Dobra, lajcik. Co? This last part. Oh. Żeby się głupio nie wywalić. Tak, prawie się głupio właśnie wywaliłem.
Jak robiłem to ciągiem, to było łatwiej, bo... No właśnie, bo... Tak działa slope, że ja teraz jestem jakby w stanie slope'owania. A jak jestem w tym stanie slope'owania, to moja postać się bardzo, bardzo dziwnie porusza. Więc jak już się zatrzymałem, to teraz trudniej mi jest wrócić, ale no nie chciałbym wracać do samego początku. O! Dobra, mam to, mam to, mam to. Dobrze, że to jest tylko slope'owanie robotem. Slope'owanie robotem jest prostsze. No! Czemu to się zawsze odbija? O! Dawaj! Dawaj! Palce mi się ślizgają, nie! Aż mi się przypomina level Nextera. Ach, dawaj, dawaj! Go! Go up! Go up! Nie mogę tak. Muszę na pełnej prędkości, bo inaczej... Dawaj, dawaj. No fuck. Yes! Yes! Oh, dance, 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 I wanna dance, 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 I wanna dance. Dobra, udało się. Nie czytam, nie interesują mnie żadne dedykacje, nie obchodzą mnie. Na pewno tam byłem w tych dedykacjach, pewnie napisałeś coś niemiłego, możesz mi wysłać screena na priv. Dzięki za GG-ki, ja piszę komentarz.